Cześć, witam was serdecznie. Dziś mamy kolejną część przesyłki od Kacpra. Sorry, musiałem iść po nożyczki. Um, więc mamy tak. Champions League dwanaście, trzynaście i Champions League dwanaście, trzynaście karty specjalne. Ma te karty na sprzedaż i mm, też mi dzisiaj trochę dał. Dobra, więc ja to otwieram. Karty chyba bazowe będą. Ile taśmy to tu dałeś? Dobra. Muszę się streszczać, bo ale to już czasu. No, minuta. No. Tam poszłem jeszcze po nożyczki, to też trochę. Moja. Sorki. I jest. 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 W końcu. O, i mamy Balotelliego. Pierwszy rzut oka. Millera. Fajnie. Torres. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Kolejny Balotelli. Royce'a, Van Persiego, Benzema, Vermeera. Dobra, to są bazówki. Dobra, mamy kolejną rzecz. I, i kolejna rzecz. Czekajcie.
Sorry, ale się dobijają. Dobra, szybko. Szybko. Teraz taki filmik. O kurde, wszystko poleciało. Dobra. I tu mamy limitki. I dobra. Mitka Beckham, Hansen, Lucas, Samaras i Isco. Serdecznie dzięki i cześć.